Jeszcze przed wstępem tego filmu chcę powiedzieć wam, żebyście zostawili suba i lajka. No i oczywiście dzwoneczka, żebyście dostali wszystkie powiadomienia i oczywiście wbijali na live, bo tam dodajemy robuxy. No i Discorda też możecie wbić i do grupy Roblox, a my tymczasem przechodzimy do odcinka i siema. Siemanko, z tej strony Jan, to dzisiaj jesteśmy wraz z Mendim w grze, w której musimy po prostu zgadywać sobie obrazki i będziemy przez to mogli po prostu dalej grać. No, możesz się przywitać, Mendi.
No, to nie jestem kulką, siemaneczko. Jestem okrągły. O.
<laughs> No, Mendi.
<laughs> Teraz ty będziesz okrągły.
O nie!
Ej, dobra, start, start, dawaj lecimy, bo tylko jakieś owoce chcę tutaj.
<laughs> O, dobra. No dobra, lecimy. Dobra, gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest?
Mam go. Ja mam, a ty?
Ja nie, ja nie, nie!
Nie trafię.
<laughs> Pierwszy spadłem.
Co? Tylko... Pana to ja od razu w finale. Zobacz na to.
Co się stało?
<laughs> Wszyscy spadli.
Dobra, patrzymy widzowie, jak Mendi gra.
Dobra, jest.
To bo dwa jesteś.
Znaczy tylko w ogóle, bo my dwóch przeżyliśmy na początku.
No to było niezłe.
Dobra. <laughs> Kulką jest, dobra.
<laughs> Spychnij go.
Ej, dobra. Dobra, tylko co mamy teraz?
Dobra, banan, banan.
I banana.
O, dobra, udało się.
Ej, on jest dobry. I teraz to będzie...
To teraz jabłko.
Dobra, patrz na to, na spokojnie, o. Masz kulką, masz kulką. <laughs> O, dostał. Dobra, dostał kulką.
<laughs>
To jest kulka z niego. Dobra, co teraz? Banana, banana, banana.
No znowu, no to nieźle. No nie, Mendi, spadłeś.
Ja nie widziałem banana. On był po drugiej stronie, ja nie w tą stronę pobiegłem.
No, koło ciebie był.
Dobra, wygrał.
Ale tańczy.
Kurczę no. No najgorzej, najgorzej. A mogłem to wygrać, mogłem to wygrać.
No mogłeś.
<laughs> I teraz tylko nie spadnij tak na początku.
<laughs> Dobra, teraz to nie spadnę.
Mamy tutaj warzywa.
Teraz nie.
Warzywa.
Co to? O, stałem akurat na tym. Chodź tu, Mendi, Mendi, do mnie chodź.
Ja też mam. A ja też mam.
Okej.
O, widzisz? Tylko są trzy na całą mapę. Ja nie wierzę. Dobra, to jest naprawdę ciężkie.
Ja ci panie.
I dobra.
Co to jest?
To jest kapusta, głowa pusta.
Dobra, jestem, jestem, jestem.
<laughs> Normalnie.
<laughs>
Dobra. Gdzie tu teraz coś robimy jeszcze? O,
O, tu, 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 tu.
tu też mam to. O, ale wszyscy są kulkami.
Do ciebie wszyscy <laughs> idą.
U mnie wszyscy są kulkami. O, i sam też dostał kulką.
No to nie.
Dobra.
To ty też dostaniesz zaraz. Za chwilę.
Mam!
Ja nie, ja nie, ja nie. Nie!
O, dobra, i co teraz będzie?
Udało się. O, znowu w finale jesteś.
Wow, w ostatniej chwili. W ostatniej chwili, dobra, ale się udało.
Pro player.
Okej, i znowu finał. Nie, no to zostawcie tu lajka i subskrypcję, to wiadomo. O, wytańczę! Patrz, jak tańczę.
No.
Ja tańczę najlepiej ze wszystkich.
<laughs> Ja też sobie zatańczę tylko.
A gdzie ty jesteś? Chodź, śnieżką dostaniesz. <laughs> Gdzie ty jesteś? Chodź tu szybko. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem na drugiej stronie, ja się schowam zaraz ci.
O nie! Dobra, już lecę po ciebie. I zaraz cię śnieżką tu walnę.
Dobra.
Nie, zacięło się.
O, <laughs> dobra, to nie zdążyłeś.
No nie zdążyłem.
Ty zaraz dostaniesz.
Dobra, zobacz jak ten.
Dostałeś? Nie dostałeś. O tu.
Nie dostałem.
Dobra, jest.
O, dobra, jest git, jest git, jest git, jest git. I teraz ten.
O, dostał!
O, no nie, no dostałem. Dobra, gdzie ty jesteś? Tam. I O nie, no nie, chciałem w ciebie, chciałem w ciebie. No nie, no znowu dostałem od ciebie, no najgorzej, dobra.
<laughs>
Masz, tu. O, jest dobra.
Gdzie jest? Gdzie to jest, Mendi? Gdzie to jest?
No stoimy na tym.
Ja cię! Ja nie wiedziałem, gdzie to jest!
Przecież skakałeś po tym.
Nie.
Skakałeś po tym.
No i spadłem.
Dobra. O, dobra, jest git, jest git, jest git, jest git. I teraz ten.
O, dostał!
O, no nie, no dostałem. Dobra, gdzie ty jesteś? Tam. I o nie, no nie, chciałem w ciebie, chciałem w ciebie. No nie, no znowu dostałem od ciebie, no najgorzej, dobra. Masz, tu. O, jest dobra.
Gdzie jest? Gdzie to jest, Mendi? Gdzie to jest?
No stoimy na tym.
Ja cię! Ja nie wiedziałem, gdzie to jest!
Przecież skakałeś po tym.
Nie.
Skakałeś po tym.
No i spadłem.
Dobra, dobra.
Ja to taki <laughs> nubek w tą grę.
Wow, jak spadli.
W ogóle widzowie, jakie tu są rzeczy.
Dobra.
3 like, reward. Co to jest? Jakieś skrzydła? Tu się dzieje.
Krówka, momo.
<laughs> Co tu się <laughs> dzieje?
Dobra. Lewy. Tu.
Lew, no.
Ajajaj. O nie, wszyscy przeżyli. Ty, weź go tu, podiszka. Ty, spadaj.
Co to się dzieje?
Dobra.
Uwaga widzowie, sorki, że przerywam film, ale chciałem się was zapytać, czy chcielibyście dłuższy film, takie po 8-10 minut? Jeśli tak, to napiszcie po prostu w komentarzach, a ja dzięki i lecimy do filmu.
<laughs> To, co się zdaje, to jak to wejdę w te dzwoneczki? Nie.
Nie no.
O, ktoś tam skacze. Igor Żaba. Igorka Żaba.
Igor Żaba. <laughs> Igor Żaba.
<laughs> Igor Żaba.
I dlaczego mu to nie spadło na głowę?
Dobra. Dobra. Igor.
Co ty zrobiłeś? Rzuciłeś we mnie tą kulką. O ty.
Dobra, dobra.
Zaraz dostaniesz. Co to pies?
Piesiek! Ej, nie widzę pieska, ej, jestem ślepy!
Pies, pies, pies. Zablokowali mnie! Zablokowali mnie!
Ej, nie widziałeś pieska, jestem ślepy, nie wierzę.
Kurczę, kurczę no. Czemu mam traila?
Jak to masz traila? Ej, ty chyba to kupiłeś jednak za 200 robux.
Nie! Nie kupiłem tego!
<laughs> Ej, ja też mam traila.
Co się stało? Widzowie, patrzcie, wchodzę w przeglądarkę, mam 200 robuxów. Co jest grane? Co się stało?
Ej, też mam traila. Dostałem.
Ale za co?
<laughs> Chyba za czas gry może.
Gdzie kupiłem?
O.
Widzowie, dostaliśmy za darmo! Nie musieliśmy płacić, widzowie. No i tym kończymy dzisiejszy odcinek.
200 robuxów za darmo!
Byliśmy tutaj z Mendi. Możesz pożegnać widzów, Mendi.
No więc to na razie trzymajcie się, pamiętajcie, zostawiacie lajki, subskrypcje, dzwoneczki, wszystko co tylko najważniejsze.
No, także jeszcze wbijajcie na Discorda, do grupki na Robloxie, na live, bo oczywiście robimy tam różne fajne rzeczy, gramy sobie w gierki. Także co, sub, like, dzwoneczek, wbijcie na Discorda, jeśli chcecie, jeśli macie konto, na Robloxa też grupkę i to tyle i siema!